Michał Wojciechowski wygrał tegoroczną czterdziestą czwartą edycję Biegu Nadwiślańskiego imienia Alfreda Freyera. Do pokonania piętnastokilometrowego dystansu tarnobrzeżanin potrzebował czterdziestu dziewięciu minut i dziewiętnastu sekund.
Pierwszy dwadzieścia osiem lat jak miał, to pierwszy startował. I już czternaście razy startował w Tarnobrzegu. Nigdy nie złapał pierwsze miejsce na podium. Dopiero pierwszy raz miał najlepsze podium, pierwszy. A on zawsze się starał jak najwięcej stopić więcej, no to pierwsze miejsce stałe. No udało się pierwszy raz.
Wojciechowski zdystansował swoich tegorocznych rywali. Drugi w stawce Marcin Nowak ze Stalowej Woli na mecie zameldował się ze stratą trzech minut i trzydziestu siedmiu sekund do tarnobrzeżanina. Jako trzeci linię mety minął kolejny reprezentant Stalowej Woli Grzegorz Wójs z czasem pięćdziesięciu trzech minut i piętnastu sekund.
Tak, ale to jest, e, można powiedzieć, zawodowiec. My jesteśmy amatorzy. Zaczynamy dopiero od, od kilku lat e, biegać i trenujemy codziennie. I także dzisiaj warunki były prawie że idealne. Troszeczkę mogło być chłodniej. Tutaj końcówka ostatnie półtora kilometra, dwa kilometry praktycznie pod wiatr, ale ogólnie warunki i impreza bardzo fajna.
Praktycznie całą trasę biegłem za kolegą, e, dyktował tempo. E, na trzynastym kilometrze tutaj na podbiegu do miasta mi troszkę odskoczył i tak już do e, końca e, utrzymał tą przewagę. E, chciałem dodać, że z Michałem jeszcze się tam nie udało wygrać, więc za każdym razem jest przed nami. E, tutaj startowałem czwarty raz i tak jak kolega też często tu, e, myślę, będziemy przyjeżdżać i startować.
Niecałą godzinę do pokonania dystansu potrzebowała Marta Preisner z Krościenka Wyżne, pierwsza kobieta na mecie. Drugą była Małgorzata Siembida z Borek, trzecią zaś Kinga Walania Bronhart z Głogowa Małopolskiego.
Dobrze się biegło. Yy, wie, yy, dziesięć kilometrów, czy dwanaście, praktycznie cały czas wiatr w plecy, a potem to ostatnie pięć kilometrów, no to pod górkę i wiatr w twarz. To było już ciężej.
Dzisiaj mi się biegło bardzo dobrze. Bardzo dobrze, fajna pogoda. E, W ogóle uwielbiam biegać w Tarnobrzegu. Jestem z Głogowa Małopolskiego, każdy bieg w Tarnobrzegu biegam. W niektórych momentach bardzo fajnie się biegło, ale e, wiał wiatr, więc to nie pomaga. E, No i były dwa długie podbiegi, także na tych podbiegach było ciężko.
Przebieg trasy Biegu Nadwiślańskiego nie jest przypadkowy. Prowadzi ona od zamku w Baranowie Sandomierskim do zamku w Tarnobrzeskim Dzikowie, miejscu tragicznej śmierci patrona zawodów Alfreda Freyera. Ten liczący piętnaście kilometrów dystans był również ulubioną trasą treningową tego legendarnego biegacza. czterdziesta czwarta edycja Biegu Nadwiślańskiego była okazją do promocji biegów czwartkowych organizowanych przez Tarnobrzeską Radę Kobiet.
Prosto właśnie z y, nadwiślańskiego biegu. E, Zapraszamy serdecznie na biegowe czwartki, e, które e, zaczynamy e, spod pomnika Bartosza Głowackiego. Trasa jest zróżnicowana. E, Co czwartek o dziewiętnastej piętnaście zapraszamy e, panie oraz panów e, w imieniu Tarnobrzeskiej Rady Kobiet oraz nas, biegowych dziewczyn.
Łącznie w tym roku bieg Open ukończyło dwadzieścia jeden kobiet i siedemdziesiąt jeden mężczyzn.
Tego, tego wyniku.